Cześć! Wymienię talerzyki w laserach do PlayStation 1. Mam tu kilka sztuk tych modeli z metalową tacką, które są rewelacyjne. Można je dostać u Chińczyka za parę złotych, ale może i znajdą się też na naszym portalu ogłoszeniowym. Tu mam egzemplarz testowy, na którym sprawdzałem mój patent na ściąganie talerzyka i jak widzicie, nie ma się co starać, one i tak pękają, a mają już po 20 parę lat, więc to normalne, a nie będą przydatne, więc można je zwyczajnie zniszczyć. Przyda się płaski, cienki śrubokręt oraz nożyczki, ponieważ mają stożkowe szpice, które nie będą się wyginać pod naciskiem siły oraz są świetne do podważania talerzyka z dwóch stron równomiernie jedną dłonią, tak aby go nie wygiąć. Na początek wsunie się troszkę pod talerzyk, lekko się podważy, później nożyczki włoży się dalej i znów się podważy. Powinien zejść bez problemu. Nie bójcie się, że uszkodzicie coś pod talerzykiem, ponieważ tam jest osłonka silniczka i jedynie ją można porysować, ale to w niczym nie będzie przeszkadzać. Delikatnie, ale z siłą podważać i znów o milimetr wsunąć aż do skutku. Jak zostanie już podstawka talerzyka, to znów powtarzam czynność. Przygotujcie sobie troszkę jakiegoś oleju czy innego profesjonalnego preparatu. W sumie to nawet ślina spełni tu swoje zadanie. Nieco na trzpień i od środka nowego talerzyka, z góry oraz z dołu, tak aby przy podważaniu i poziomowaniu talerzyka był skłonny do łatwiejszej regulacji wysokości od lasera. Tutaj raczej nie uda Wam się za pierwszym razem tak wycelować, aby miał idealną wysokość, a jak wsuniecie go do samego końca, to będzie blokował się i nie będzie się kręcił. Dlatego kolejnym krokiem jest podważanie i lekkie dźwiganie. Trzymajcie mocno za plastikową pokrywę lasera.
Moją idealną wysokością talerzyka jest to, gdy górna część czarnego elementu trzymającego płytę jest delikatnie wyżej od góry trzpienia silniczka. Myślę, że dostrzeżecie to, o co mi chodzi. Musicie próbować aż do skutku i na pewno będziecie próbować po kilka razy. Jak talerzyk wpadnie znów za nisko, to znów nożyczkami delikatnie podważyć. Jedna mała uwaga. Nie naciskajcie z ogromną siłą na trzpień silniczka, ponieważ mnie się udało tak jednego zatrzeć, ale przynajmniej będę mieć z tego kolejny temat w przyszłości do omówienia i pokazania. Na koniec poczęstuję jeszcze inne swoje lasery nowymi talerzykami. I to tyle. Dzięki za oglądanie.